Wyobraź sobie, że zdobywasz szczyt albo stajesz na mecie maratonu, o którym marzyłeś od lat, lub odbierasz klucze do swojego wymarzonego mieszkania, a potem zerkasz na swojego rodzica i zamiast iskier dumy widzisz w jego oczach chłód, lód i niemal nieskrywaną urazę. A chwilę później pada oskarżenie. Myślisz tylko o sobie. Jeśli ten surrealistyczny obraz jest dla ciebie niepokojąco znajomy, to znak, że trafiłeś we właściwe miejsce. Za chwilę odsłonimy kulisy mrocznego spektaklu, w którym twoja niezależność i twoje szczęście odgrywają rolę największego wroga narcystycznego rodzica. To wydaje się przeczyć prawom natury. Rodzic przecież powinien być jak wiatr pod skrzydłami dla swego dziecka, napędzający je do lotu. A jednak, gdy ty wzbijasz się w powietrze, coś nagle ściąga cię w dół. Twój sukces zostaje obrócony w żart. Twoja pasja nazwana stratą czasu. Twój partner staje się celem nieustannej krytyki. Twoja decyzja o wyprowadzce jest przedstawiona jako akt ostatecznej zdrady. Fundament relacji pęka na twoich oczach. I właśnie wtedy pojawia się ten trujący szept w twojej głowie. A może to ze mną jest coś nie tak? Zaczynasz wierzyć, że jesteś egoistą, niewdzięcznikiem, zdrajcą. To poczucie winy jest jak trucizna wpuszczana do twojego krwioobiegu małymi dawkami. Dzień po dniu, systematycznie. Ma sprawić, że zwątpisz we własną percepcję, we własne, zdrowe pragnienia. To uczucie chodzenia po polu minowym we własnym domu jest znakiem rozpoznawczym życia z narcyzem. Twoja intuicja krzyczy, że tkwisz w pułapce, ale umysł, wytresowany przez lata w posłuszeństwie, szuka winy w sobie. Powiedzmy to głośno. Twoje dążenie do szczęścia i autonomii jest zdrowe, naturalne i piękne. Toksyczna jest reakcja na nie. Aby zrozumieć ten toksyczny teatr, Musimy zajrzeć za jego kulisy, prosto do umysłu narcyza. I tu kryje się klucz. Dla niego nie jesteś odrębną istotą. Jesteś tylko przedłużeniem jego woli, echem jego ego, narzędziem, które ma konkretne zadanie – potwierdzać jego wartość. Pomyśl o sztuce bonsai, o precyzyjnym kształtowaniu miniaturowego drzewka. Ogrodnik nie pozwala mu rosnąć swobodnie. Zamiast tego metodycznie przycina mu gałęzie i korzenie, drutuje pędy, by zmusić je do przyjęcia określonej formy. Nie chodzi o potencjał drzewa, ale o wizję ogrodnika. Ma być żywą rzeźbą, dowodem jego kontroli i kunsztu. Dla narcystycznego rodzica twoja rodząca się niezależność, twoje własne pasje i twoje osobiste szczęście to właśnie takie dzikie pędy, które burzą jego idealną wizję, zagrażają jego monopolowi na uwagę i energię. Stanowią dowód, że nie jest już centrum twojego wszechświata. Twoja autonomia to dla niego nie etap rozwoju, ale akt buntu. Uderza to w jego kruchą jak szkło autonomię i wywołuje panikę. Ta emocjonalna smycz, którą trzymał od twoich narodzin, nagle się napina. A on, w obawie, że się zerwiesz, zaczyna szarpać z całej siły. Ale ta nienawiść do niezależności rzadko jest wyrażana wprost. To wojna podjazdowa, prowadzona za pomocą wyrafinowanych, niszczących taktyk. Cel jest zawsze ten sam – zmusić cię do powrotu na pozycję. Po pierwsze jest taktyka spalonej ziemi, czyli sabotowanie sukcesów. Dostałeś awans? Usłyszysz, no najwyższy czas. Inni w twoim wieku już mają dyrektorskie stołki. Twoja radość ma zostać obrócona w popiół, zanim jeszcze zdąży ogrzać twoje serce. Twój sukces nie będzie waszym wspólnym świętem. Oj nie. Jest jego osobistą porażką, bo udowadnia, że możesz sobie poradzić bez niego. Po drugie mamy emocjonalny haracz, czyli wzbudzanie poczucia winy. To broń ostateczna. Każdy twój krok ku wolności to cios prosto w jego serce. Chcesz wyjechać na wakacje? On powie, ja mogę już umierać. I tak nikt tego nie zauważy. Stawiasz granice? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, tak mi się odwdzięczasz. To niewidzialne kajdany, które z każdym twoim gestem niezależności zaciskają się coraz mocniej, boleśniej, przypominając o długu, którego spłacić nie sposób. Po trzecie jest oblężenie, czyli atakowanie świata zewnętrznego. Twoi przyjaciele to sekta, która pierze ci mózg.
Twój partner to manipulant, który chce cię od nas odciąć. Każda osoba, która daje ci szczęście, jest wrogim mocarstwem na mapie narcyza. On musi być jedynym słońcem w twoim układzie planetarnym. Każda inna gwiazda musi zgasnąć. Po czwarte, zsyłka, czyli karanie za autonomię. Gdy manipulacja zawodzi, narcyz sięga po ciężką artylerię. Albo wybuchają awantury o sile huraganu, które mają złamać twojego ducha, albo zapada mrożąca krew w żyłach cisza. Ciche dni to zsyłka na emocjonalną Syberię. Jesteś traktowany jak powietrze, byś na własnej skórze poczuł, że twoja niezależność oznacza utratę rodzicielskiej miłości. Dorastanie w takim cieniu zostawia blizny, które nosisz w dorosłości nawet o tym nie wiedząc. Te wzorce działają jak podprogowy kod, który steruje twoim życiem. Najczęstszy ze skutków to głos wewnętrznego krytyka, który brzmi w twojej głowie. Skoro twoje triumfy były regularnie zatruwane, jak masz uwierzyć, że na nie zasłużyłeś? Gdzieś z tyłu głowy wciąż słyszysz echo tego samego głosu, który szepcze, że jesteś oszustem na scenie własnego życia i że zaraz zostaniesz zdemaskowany. Następnie jest alergia na słowo nie. Nauczono cię, że twoje granice to fanaberia, a twoje potrzeby to egoizm. W dorosłym życiu stajesz się mistrzem kamuflażu własnych pragnień, gotowym zrobić wszystko dla innych, byle tylko uniknąć konfrontacji, która w twoim domu oznaczała odrzucenie. To prosta droga do wewnętrznego sabotażysty. Czasem świadomie, a czasem nie. Zaciągasz hamulec ręczny tuż przed metą. Odrzucasz szansę, tkwisz w związku, który cię niszczy, odkładasz marzenia na kiedyś. Robisz to, by znów nie poczuć tej mieszanki strachu, winy i wstydu, która zawsze towarzyszyła twoim sukcesom. To tak, jakbyś sam karał siebie za szczęście, do którego zmierzasz. Jeśli w trakcie słuchania tych słów czujesz to bolesne ukłucie rozpoznania, wiedz jedno: nie jesteś sam, nie jesteś sama. Tysiące ludzi przeszło przez to samo piekło. Podziel się fragmentem swojej historii w komentarzu. Wasze historie są jak pochodnie w ciemności. Nie tylko leczą was, ale też oświetlają drogę innym. A jeśli chcesz częściej otrzymywać narzędzia do zrozumienia i leczenia tych ran, zasubskrybuj ten kanał. Na koniec chcę, żebyś zabrał i zabrała ze sobą jedną najważniejszą prawdę. To nigdy nie była twoja wina. Twoje pragnienie wolności jest najzdrowszym odruchem ludzkiej istoty. Problemem nie jest twoje dążenie do słońca, ale niezdolność rodzica do życia poza twoim cieniem. Pierwszy potężny krok to zdemaskowanie tej iluzji. To jak zapalenie światła w ciemnym pokoju.
Nagle wszystkie potwory znikają. Okazuje się, czym były naprawdę. Nazwanie tej dynamiki odbiera jej lwią część mocy nad tobą. Nie zmienisz narcyza, bo to jest forteca nie do zdobycia, ale możesz zmienić swoją reakcję. Możesz nauczyć się budować mury, które ochronią twoje terytorium. Możesz przestać szukać wody na pustyni i dać sobie prawo do dumy, do radości, do świętowania. Uzdrowienie to proces. Czasami jest jak górska wspinaczka, często wymagający przewodnika w postaci specjalisty. Ale jest absolutnie możliwy. Nie jesteś tylko pęknięciem w odbitym lustrze. Jesteś całym osobnym krajobrazem, który zasługuje na własne słońce, na własny deszcz i na własne, niezmącone niczym szczęście. Do zobaczenia.